Witam bardzo serdecznie wszystkich uczestników dzisiejszego turnieju. Jest mi bardzo miło, że mam przyjemność sędziować zawody w tak znakomitej obsadzie. Turniej składa się właściwie z dwóch części. Pierwsza część jest to tabela dwudziestobiegowa, którą doskonale znacie. Po dwudziestym wyścigu
Panie trenerze, przed nami trzeci turniej o koronę Bolesława Chrobrego, w którym zobaczymy aż czterech reprezentantów startu. Czego pan spodziewa się po występie naszych zawodników?
No, zawsze od moich zawodników wymagam jak najlepszej postawy, jak najlepszego wyniku, ale przecież no, nie można cudów żądać od nich, bo wiemy, jaki jest skład. Jest tu praktycznie cała czołówka światowa, połowę z Grand Prix, także no, no, no nie oczekujmy za dużo. Jeżeli będzie się im udawać wygrywać, to będziemy się wszyscy bardzo cieszyć.
Tu możesz Darka się obijać. Pierwszy raz na turnieju Chrobrego?
E, aktualnie tak.
Mhm. Kto dzisiaj wygra, pana zdaniem?
E, myślę, że Nicki Pedersen.
Najlepszy z Gnieźnian?
E, Krzychu Jabłoński.
No nie wiem, myślę, że Krzychu chyba.
Tomasz Gollob.
A z zawodników startu kogo obstawiasz?
E, Jason Dolly, Krzysztof Jabłoński.
Faworytem Skóra, chociaż realnie patrząc, to myślę, że Tomek Gollob, może Nicki Pedersen.
Czego się pan dzisiaj spodziewa? Na pewno świetne widowisko.
Pięknej zabawy, świetnego widowiska, no i przede wszystkim no co, no satysfakcji dla mnie i dla dzieciaka, nie?
Kto dzisiaj jest faworytem? Czy właśnie Adam Skórnicki?
No, przypuszczam, że Niki wygra, ale będziemy kibicować sercem Skórze.
Proszę Państwa, tylko w Gnieźnie, tylko w pierwszej stolicy Polski taka prezentacja zawodników nigdzie indziej na świecie nie wygląda w ten sposób. Greg Hancock, ruszamy za chwilę tutaj przed główną drogę oczywiście spocznie królewski tron jest cały czas szczęśliwy. Za chwilę będziemy go tutaj witać, a później oczywiście cała odebrać mu tą złotą koronę. Zobaczymy, jak to będzie. Proszę Państwa, król na tronie. Raz jeszcze wielkie brawa! A przy okazji jeszcze w Polsce obchodził swoją rodzinę i to gdzie? Tutaj w swoim królestwie gnieźnieńskim.
Greg Herbie Hancock, a więc Stany Zjednoczone w Gnieźnie. Człowiek, który rok temu był koronowany na króla podczas drugiego turnieju o koronę Bolesława Chrobrego. Oczywiście teraz pogawędka przepiękna z Tyler Indianem. Cheers, mate. Um, Herbie, Whittier, California has to be proud of you because forty years old guy and he's still gonna be great, effective like Adam Johnson, F M X, Travis Pastrana, Ronnie Runner.
Herbie, Kalifornia musi być z ciebie dumna. czterdziestoletni gość ciągle jest znakomitym jeźdźcem, jak na przykład Adam Johnson czy Travis Pastrana. Ciągle pokazujesz znakomity speedway.
He's still gonna do great stuff on the speedway.
Uh, yeah, you know, I mean, it's uh, for me, it's uh, it's one of those things, you know, I just I, I love what I do, and and uh, I don't feel like I'm uh, the age everybody talks about, but uh, that's all part of the game.
Tak, dla mnie jest to jedna z najważniejszych rzeczy. Kocham to, co robię. Nie czuję się stary. To jest część tej gry.
It doesn't matter.
Yep. So, what's the key
Powiedz, gdzie tkwi klucz do tego, aby ciągle być młodym gościem w duszy i na ciele?
in the body?
Well, you know, I mean, I just I think the typical, the older you get, the more you start to think about your body and try to take care of it better, and and uh, a little more training and eating right, sleeping more, and uh, you know, those kind of things are important.
Koniecznie musisz o siebie zadbać, trochę więcej spać, trochę więcej trenować, dobrze jeść, ale myślę, że najważniejsze jest to, że młodość mam w głowie.
But uh, you know, the most important for me is uh, I'm young in the head, I think.
Środkiem transportu, ale właśnie pieszo przejdą się przed Państwem o koronę Bolesława Chrobrego. Myślę, że szpaler pomału może wyruszyć. Jeszcze to już wszyscy są, nie musimy zwalniać. Oto oni, drodzy Państwo.
Proszę Państwa, z numerem drugim, pewnie Państwo może nie rozpoznają, ale dwójkę na plecach ma gość z Rosji, Denis Gizatulin.
Dalej z numerem trzecim ten, który między innymi poprowadził gnieźnieński start.
Oczywiście się stało.
Numerem startowym ósmym Adrian Gąski. Ciągle wierzymy w jego duże możliwości.
Myślę, że będą, będzie ciekawe widowisko. Widzę, że jest tutaj w programie bardzo dużo bardzo dobrych zawodników. W zasadzie wszyscy, którzy tu jeżdżą, są dobrzy. Także będzie naprawdę ciekawe widowisko.
Dzisiaj w Gnieźnie gościmy prezesa Caelum Stali Gorzów, pana Władysława Komarnickiego. Witamy, panie prezesie.
Dzień dobry i chcę podziękować kierownictwu Startu Gniezno na czele z panem prezesem Lisieckim, że zostałem zaproszony. Jestem z moją żoną, z moimi wnukami i będziemy patrzeć, jak moi zawodnicy dzisiaj będą zwyciężać.
No właśnie, panie prezesie, dzisiaj duet zawodników Caelum Stali, Nicki Pedersen i Tomasz Gollob po raz kolejny naprzeciwko siebie, tak jak ma to miejsce w cyklu Grand Prix, ale razem w zawodach ligowych. Jak pan się zapatruje na ich rywalizację dzisiaj przy Wrzesińskiej?
No dzisiaj to chyba nie będzie takiej jedności, jak u nas jest w klubie, wie pan, bo dzisiaj walczą o koronę Chrobrego, w związku z tym na pewno będą indywidualnie walczyć. Ale wie pan co, to jest piękne i na tym polega sport żużlowy. I to, że dzisiaj tak dużo jest kibiców, to wcale się nie dziwię.
Jest z nami prezydent miasta Gniezna, pan Jacek Kowalski. Panie prezydencie, dzisiaj trzecia odsłona turnieju Chrobrego. Zawody zapowiadają się przednie.
No widzę, że będzie wielka frajda. Raz, że mamy przednich zawodników, drugi raz pogoda dopisuje, trzeci trybuny prawie pełne. Emocji na pewno bardzo wiele. Cieszę się, bo będziemy mieli wspaniałe widowisko.
Panie prezydencie, po raz kolejny turniej może liczyć na wsparcie miasta Gniezna i realizowane jest to hasło: miasto otwarte, otwarte także na sport.
Oczywiście, że tak, jest otwarte również na sport. Przygotowaliśmy program promocyjny ze środków Unii Europejskiej od przyszłego roku i tam akcentujemy właśnie między innymi turniej o koronę Bolesława Chrobrego i myślę, że w przyszłym roku tych środków powinno być jeszcze więcej, po to, by przyciągnąć lepszych zawodników, żeby było jeszcze więcej emocji, żeby było jeszcze lepsze widowisko.